dwudziesta.
Cześć, dzień dobry, nazywam się Ania Farion i witam Cię serdecznie na nieretuszowanych rozmowach Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jestem twórczynią i liderem tej inicjatywy, a także organizatorką ogólnopolskich konferencji jakościowych. Od ponad dwudziestu lat pracuję w branży motoryzacyjnej, gdzie miałam okazję zdobywać doświadczenie na każdym szczeblu w strukturze organizacyjnej. W mojej pracy pasja i głębokie zrozumienie biznesu idą w parze z energią i zaangażowaniem. Wierzę, że prawdziwe przywództwo polega na inspirowaniu ludzi do ciągłego rozwoju. Serdecznie zapraszam Cię na kolejny odcinek nieretuszowanych rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Z tej strony Ania Farion, Jakość bez retuszu. Bardzo się cieszę, że widzimy się w Światowy Dzień Jakości. Jakości, o którą dbamy każdego dnia. Dzisiaj jest ze mną specjalny gość, o którego przedstawienie poproszę naszą Basię Barbarę Łyszkowską. Basiu, jakbyś mogła.
Cześć Aniu, witajcie. Dla mnie specjalny gość tak naprawdę z mojej drużyny, z firmy Mardom, w której mam przyjemność pracować, Joanna Groszkowska jest z nami, dyrektor personalny, niemal dziewiętnaście lat w grupie Mardom, tworząc strategię personalną całości grupy, ale też coach, trener, konsultant DISC D trzy, no i przede wszystkim kobieta, która zaraża pozytywną energią i otwartością do ciągłego doskonalenia, do tego, że procesy miękkie również można automatyzować i je ciągle zmieniać, że ewoluują, więc dla mnie ogromne wsparcie również zawodowe.
Dzień dobry.
Bardzo miło mi Cię, Asiu, witać tutaj, trochę w moim świecie jakości.
Wspaniale, wspaniale. Bardzo się cieszę, że mogę jeszcze właśnie w Dniu Jakości dzisiaj opowiadać jakościowo o zasobach ludzkich. Bardzo dziękuję za to zaproszenie.
Bardzo mi jest miło, Asiu. To dla mnie naprawdę czysta przyjemność, że widzimy się w tym szczególnym dla nas, dla nas dniu, a już nazajutrz będziemy mogli zwiedzać wasz zakład produkcyjny, w którym też poprowadzimy warsztaty i będziemy mogli zorganizować wieczorem też imprezę integracyjną. Przed nami wspaniały dzień, ale temat też jest bardzo atrakcyjny. To jest temat tak naprawdę, od których zaczęliśmy nieretuszowane rozmowy ponad trzy lata temu, czyli DISC. Bardzo ciekawy temat. I może, Joasiu, zaczniemy od takiego prostego pytania. Jakościowy zespół, czyli jaki?
Myślałam chwilę, jaki to jest ten jakościowy zespół, ale to chyba odpowiedź jest prosta, bo jakościowy to jest ten, który jest zdolny do tego, żeby przynosić wyniki, tak, żeby osiągać cele. No i jakby bardzo ważne jest tutaj nie uwzględnianie pewnej, nie wiem, wypadkowej, średniej z umiejętności, potencjałów poszczególnych członków zespołu, tylko jakby przyjrzenie się takiemu synergicznemu działaniu tego zespołu, bo jakby możemy być świetni pojedynczo, ale sztuką jest zrobić tak, żebyśmy byli świetni jako zespół.
Fajnie, dzięki.
No właśnie, a w czym w byciu lepszym i w realizowaniu tych założeń naszych procesowych, założeń i wyzwań organizacyjnych może pomóc nam narzędzie DISC D trzy? Czym ono w ogóle jest? Może od tego powinniśmy zacząć, Asiu, jakbyś mogła nam przybliżyć, bo jako konsultant myślę, że tutaj masz z nas największą wiedzę w tym temacie. Czym jest DISC D trzy?
DISC D trzy jest to narzędzie psychometryczne, bardzo czułe narzędzie psychometryczne, walidowane przez amerykańską firmę doradczą People Keys, z dużą reprezentacją wyników polskich, ponieważ firma, która certyfikuje konsultantów i trenerów, Effectiveness w naszym kraju, działa bardzo prężnie i test DISC D trzy jest wykorzystywany zarówno w procesach biznesowych, w organizacjach, ale też coraz częściej w indywidualnych procesach coachingowych. Jest to narzędzie o tyle ciekawe, bo myśląc o disku, pewnie gdzieś tam każdy z nas w naszej drodze zawodowej z samym diskiem miał do czynienia i myśli, o, disk to są te cztery kolory. DISC D trzy od tych pozostałych narzędzi odróżnia się tym, że bada nie tylko nasze strategie zachowania i konfrontowania się, ale nasze potencjały, wartości, którymi się kierujemy w, przy podejmowaniu decyzji, motywatory, dzięki którym jesteśmy w stanie z satysfakcją pracować w danym środowisku pracy, czyli bardzo kompleksowo opiekuje większość H R-owych procesów. Ja wybrałam DISC D trzy po oczywiście wieloletnich nawet powiedziałabym poszukiwaniach takiego narzędzia, które zaopiekuje mi większość miękkich procesów w organizacji, ponieważ uważam, że warto. Warto mierzyć też to, co niemierzalne, tak? Warto mierzyć też te cele jakościowe i, i jakościowe obszary.
Mhm. Em, Asiu, a powiedz mi, jak może ws-, jak można wspierać liderów w tym budowaniu i rozumieniu właśnie, mm, em, członków, e, zespołu poprzez to narzędzie, poprzez, e, DISC?
Ja myślę, że w ogóle praca z różnorodnością, praca z um, takim szerokim rozumieniem komunikacji, jako nie tylko generowania komunikatu, ale też efektu tego, tej, te, tego generowania, czyli ze zwróceniem uwagi na odbiorcę komunikatu, jego potrzeb, jest w dzisiejszej pracy liderów, menadżerów bardzo ważna. Jesteśmy dzisiaj trochę w takim niestabilnym świecie, w świecie też ograniczonych zasobów, nawet myślę ludzkich i jakby wykorzystywanie potencjałów, zarządzanie talentami, rozumienie potrzeb drugiej strony, myślę, że w obecnych czasach nabiera znaczenia znacznie większego niż jeszcze nawet w przedpandemicznych czasach. To ta pandemia zrobiła nam tutaj dużą różnicę w tych miękkich procesach też.
No właśnie, Asiu, tak myślę, że najłatwiej jest powiedzieć, że łatwiej dogadać nam się z osobami, które są podobne jak my, tak?
Dokładnie.
Ale czy generalnie w zespole, jakby czy taki jednolity zespół, powiedziałabym, tak? Bardzo podobny, zawsze jest jakby skutecznie, czy są jakby uwarunkowania, które na to wpływają?
Oczywiście. Naszym naturalnym takim psychologicznym prawem jest prawo podobieństwa, że lubimy ludzi do siebie podobnych, którzy mają podobną energię, którzy mają z nami podobne flow i o, tak, jak najbardziej, tak możemy budować relacje w życiu prywatnym. Natomiast badania prowadzone przez People Keys pokazują, że tylko wtedy, kiedy nasze zespoły będą różnorodne, kiedy będziemy umieli synergicznie korzystać z różnych kompetencji, potencjałów, sposobów myślenia i działania, to dopiero taka konstrukcja zespołów rzeczywiście wspiera ich innowacyjność. I DISC dostarcza nam metody do pewnego klasyfikowania, do pewnego, jakby dostarcza nam narzędzia do rozumienia, czym ta różnorodność jest, bo różnimy się od siebie, natomiast te różnice są też przewidywalne. Można je w pewien sposób z zastosowaniem psychologicznych teorii, psychologicznych narzędzi po prostu mierzyć i, i, i układać. I to narzędzie stosuje się w wielu aspektach, przede wszystkim do budowania samoświadomości. Przede wszystkim po takim badaniu my wiemy, jaki jest nasz sposób komunikowania się, sposób konfrontowania się, sposób, taka, taka nasza jakby ekspresja do świata. Wiemy wtedy, jak widzą nas inni, jaki może być ten impact. To jest jedna rzecz. A druga magia dzieje się, uważam, wtedy, kiedy zdiagnozujemy cały zespół i kiedy możemy tą samą metodyką, którą diagnozowaliśmy przed chwilą siebie, zdiagnozować nasz zespół, popatrzeć na jego potencjały, na jego ograniczenia, na jakieś takie ciemne punkty. Pięknie pracuje to narzędzie również wtedy, kiedy trzeba zaplanować jakiś rozwój zespołu, taki również miękki.
No właśnie, wspomniałaś o tych punktach, a czy są takie elementy, które szczególnie powinny zwrócić uwagę lidera właśnie pod kątem budowania tej różnorodności, co w jakich może ilościach, wiesz, jakby w udziale jest istotne?
Ja myślę, że kluczowa dla lidera jest umiejętność zarządzania tą różnorodnością.
Mhm.
Bo tak jak powiedziałam przed chwilą, naturalnym prawem naszym jest to, że lubimy ludzi podobnych do siebie, czyli będziemy mieli tą, wydaje się, efektywność lepszą wtedy, kiedy będziemy się rozumieć. Natomiast każda z tych strategii ma swoje blaski i cienie. I budując zespół, który jest jednorodny, jeżeli chodzi o sposób porozumiewania się, komunikowania, jednorodne potencjały, tak jakby sami wpędzamy się trochę w pułapkę danej strategii, tak? I dopiero wtedy, kiedy zrozumiemy to synergiczne działanie, a to nie jest proste, tak? Bo czasami jakby w sposobie myślenia i działania jesteśmy naprawdę na przeciwległych e, punktach, tak? I teraz rolą lidera jest nauczyć się zarządzać tą różnorodnością i tą synergię generować. Więc w kontekście rozwoju liderów to właśnie to narzędzie, to badanie jest narzędziem pracy menedżerskiej. Takim samym uważam, nie wiem, jak M B O, jak, nie wiem, O K R służące rozliczaniu zadań i, i budowaniu systemów motywacyjnych, to właśnie zarządzanie różnorodnością to jest kompetencja, gdzie D I S C dostarcza narzędzia. Samo badanie po prostu jest narzędziem.
Mhm.
No właśnie, czyli jak, jak to robić?
Ja, a jak to, jak to wygląda właśnie w praktyce? Też jestem ciekawa, ponieważ um, ja z diskiem, e, szczerze mówiąc, spotkałam się, żeby nie przesadzać, e, no prawie dwadzieścia lat temu na pewno, jakoś tak. E, I um, zupełnie, zupełnie byłam um, pogubiona na początku e, takiej mojej kariery zawodowej, e, pracy, dlatego że ja, moje zachowanie jest bardzo naturalne zawsze. Jestem dokładnie taka sama w pracy, jak w domu, czy z przyjaciółmi i ja nie mam potrzeby zakładać masek w pracy, ani nie kosztuje mnie to żadnej energii. Nie wydaję na, na kontakty z ludźmi, na budowanie relacji żadnej energii. Tak po prostu, tak po prostu mam. Ale spotkałam się um, u siebie z taką dużą awersją do um, osób, które sprzedawały. Czułam, że one są nieszczere, że wciskają coś na siłę, że, no, że mi się to po prostu nie podoba. Nie lubię z takimi ludźmi e, pracować i to się zmieniło w momencie, kiedy ja poznałam te mechanizmy właśnie w, w disku i zrozumiałam, ile e, niektóre osoby muszą wkładać energii w pewne zachowania na pewnych stanowiskach, które nie są dla nich naturalne. I wtedy zupełnie zaczynałam, zaczęłam inaczej podchodzić też do, do ludzi, do których mi zupełnie nie było po drodze. I również do ludzi, na przykład ja kiedyś na początku, jak pierwsze badanie robiłam, bo tych badań miałam kilka, to byłam dominującym kolorem czerwonym, bo sobie powiedzmy, nie ma jednego dominującego, znaczy jest jeden dominujący, ale tych kolorów jest tam więcej i zazwyczaj mamy pomieszane te kolory, nie?
Mhm.
Ale jeden jest faktycznie dominujący. Ja byłam tym czerwonym, natomiast miałam w zespole um, koleżankę, która była mocno zielonym i um, ja będąc czerwonym to akcja szybko, akcja, reakcja, robimy, um, nie bałam się zmian, szłam do przodu, a ona zawsze blokowała wszystko.
Mhm.
I to było też dla mnie dużym problemem. Ja mówię, kurde, co ta Kasia robi? Ciągle, ciągle szuka jakichś ale, ciągle mówi nie, ciągle coś. I ja dopiero później też zrozumiałam, że kolory zielone, bo ona była w przeważającym tym swoim zielonym, że no, ona potrzebuje więcej czasu, ona potrzebuje to przeanalizować, ona potrzebuje, um, potrzebuje chwili, żeby wewnętrznie zgodzić się ze zmianami, bo dla niej to jest bardzo trudne. I też to później zaakceptowałam i miło było mi dużo przyjemniej z nią pracować, bo zawsze wiedziałam, że jak wchodzę z jakimś nowym tematem do Kasi, no to ja potrzebuję pierwszego Kasi zostawić, przedłożyć, zostawić, przyjść za jakiś czas znowu coś dopowiedzieć, przedstawić to w różnych perspektywach, tą zmianę w, w, pod kątem też korzyści, jakie będzie miała ona, firma i dopiero za którymś razem będę w stanie z Kasią rozmawiać bardziej otwarcie w kierunku faktycznie wdrożenia, wdrożenia tej zmiany. Tak było u mnie. A jak to wygląda u Ciebie, Asiu, w praktyce?
Pięknie powiedziałaś, Aniu, bo to jest trochę taka instrukcja obsługi do danego koloru, tak? Czyli jakby my, konsultanci, zarówno w tej komunikacji, w takim feedbacku indywidualnym udzielamy części takiej tej wiedzowej, e, e, uchylamy rąbka trochę naszej tajemnicy naszym badanym i oni już podczas tego badania indywidualnego dostają tą instrukcję obsługi do innych kolorów. A z menadżerami prowadzimy już taki trening pogłębiony i to dokładnie tak jest. Ja myślę, Basiu, że my mamy ciekawą historię, którą możemy się podzielić, historię między sobą.
Tak, też właśnie o niej myślałam, gdy Ania mówiła, bo rzeczywiście też jesteśmy na...
Powiedz ją ze swojej perspektywy, proszę.
No tak, generalnie właśnie ona jest z drugiej strony znowu, tak, bo ja generalnie jestem w obrazie praktycznie niebieska całościowo, a znowu Asia jakby tutaj przerasta tą żółtością,
Ja jestem I, ja jestem I D, no ale raczej dominujące jest I.
więc zupełnie też tak samo przeciwności, można by powiedzieć. I ja bardzo długo też postrzegałam Asię i po prostu nie wierzyłam, że można chodzić i się uśmiechać do ludzi, że to jest nienormalne. <laughs> I to jest nienaturalne.
Ja myślałam, że to jest powierzchowne, tak?
To na pewno jest jakieś wyuczone, że to ma jakieś tam podłoże, że to tylko jest taka powierzchowność i że tam pod spodem na pewno czyha, żeby coś mi się stało, tak? Bo ze swojego niebieskiego jakby broniłam zacięcie tego, żeby nic mi się nie stało i tych obaw swoich, tak? I tak naprawdę myślę, że to jest też ważne, że w DISC mamy jakby wartości i te spód tej góry lodowej, który tak naprawdę nas buduje i tworzy jako ludzi i nam z Asią na tej płaszczyźnie pozwoliło to po prostu zagrać, tak, że połączyłyśmy się wartościami, tak żeby ta współpraca faktycznie się realizowała i myślę, że
Mimo różnic, tak? I to takich różnic po przekątnej, tak? Bo kolory czerwony, zielony to są po przekątnej, tak samo żółty i, i, i niebieski. Więc no tak, to, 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 to jest, to jest piękny przykład, ale też dobry przykład na to, że właśnie takie badania otwierają trochę furtki do mówienia i pracy o tym, o czym na co dzień nie ma okazji mówić, tak?
Tak, tak.
Bo my miałyśmy z Basią o sobie pewne wyobrażenie, ale nie było okazji, nie ma okazji w pracy, żeby właśnie powiedzieć, słuchaj, wydaje mi się, że jakby ta twoja um, energia, tak, i to angażowanie, to czy ono jest naturalne, czy ty się nie spalasz, rzadko się, to trzeba mieć relację już głębszą, żeby, żeby o tym rozmawiać, natomiast nam właśnie w toku feedbacku diskowego udało się ten temat załatwić. Ja dzisiaj używam tej anegdoty, kiedy prowadzę feedbacki i pokazuję, jak ładnie można, można na, na różnicach po prostu budować relacje.
Można, ale to ja jeszcze się podzielę jednym przykładem, bo, um, ostatnie badanie D I S, jakie miałam, to miałam badanie, e, zarządu. E, i okazało się, że ja odbiegam od wszystkich kolorem.
Mhm.
E, też, Basiu, teraz jestem niebieska, się okazuje. Wcześniej kiedyś dawno byłam czerwona, to pierwsze badanie, więc przepracowałam dużo i wskoczyłam na inny kolor, bo to jest wszystko możliwe. Zmieniamy się też w czasie. Nasze zachowania, nasze, e, postawy też, e, ewoluują. I, ym, i tam padło, e, takie pytanie, no to kurczę, co mamy teraz zrobić? Ania do nas nie pasuje, bo my jesteśmy czerwoni i żółci w zarządzie, a Ania jest jedyna niebieska.
Hmm.
I co teraz?
To wielkie szczęście, to wielkie szczęście, Aniu, że mają się tam.
Tak, ale to był właśnie jeden z tych, z takich pytań, e, zarządu, ale jeszcze miałam taki, e, przykład, bo tam na początku mm, tego badania wypełnialiśmy, em, ankietę i wy-, wypełnialiśmy ją, e, tą ankietę w domu. To była nasza taka praca domowa całego zarządu, że mamy, em, szczerze tą ankietę w domu, mm, wypełnić. No jak wróciliśmy już, e, na warsztaty z disku, e, po tych wypełnionych ankietach, no to już były tam te wstępne, em, e, badania.
I tam padło ko-, e, z kolei, ym, kolejne ciekawe pytanie, e, z jednej osoby właśnie z zarządu. Mówiła, ale to ja miałam odpowiedzieć tak, jak się zachowuję w domu, czy miałam odpowiedzieć tak, jak się zachowuję w pracy? I do mnie właśnie wtedy po raz kolejny dotarło, ja mówię, kurczę, faktycznie ile ludzie muszą niektórzy w pracy wysiłku wkładać na niektórych stanowiskach, żeby, ym, być w pracy tacy, jacy, jacy są. Jakie ja mam szczęście, że ja jestem w środku tego, tego disku, ym, w blisko różnych, y, kolorach, prawie na równo, y, że mnie to nic nie kosztuje.
Tak.
Mam po prostu łatwiznę w pracy, a niektórzy no, muszą się bardzo dużo, y, starać, nie?
Mhm. Czasem nawet nie zdają sobie do końca sprawy z tego, że tak jest. Ja wielokrotnie odkrywam przy indywidualnych feedbackach, bo DISC D trzy pokazuje tą naszą konfigurację kolorów jakby w trzech kontekstach. Jaka jesteś w lustrze, sama ze sobą, kiedy nikt na ciebie nie patrzy, jaka jesteś w stresie i jaka jesteś w obrazie publicznym. I często dopiero jak widzimy, że te, że tak powiem, wykresy um, mają inne kształty, to dopiero wtedy jakby pada pytanie, dlaczego tak jest. Więc ja mówię, okej, czy ty poświęcasz, spalasz dużo energii w środowisku pracy? I wtedy jakby pada pytanie, jakby pada odpowiedź tak, tak, jest inaczej niż.
Tak.
Więc pewnie u ciebie, Aniu, jest tak, że i w lustrze, i w stresie, i w pracy ten wykres miałby ten sam kształt.
Jest taki sam, tak.
Dokładnie. I powoduje to też już samo to naszą większą satysfakcję z tego, że możemy być w środowisku pracy sobą. To już samo to pokazuje, że to środowisko pracy jest jakby nastawione na korzystanie właśnie z różnorodności, że ty nie musisz się zmieniać, bo wszyscy członkowie zarządu są proaktywni, tak, są D I, a, a ty nie, ale pozwalają ci na to, żeby realizować swoją strategię i żeby budować różnorodność.
A Asiu, ja mam jeszcze jedno pytanie, dlatego że ty, ym, przesłałaś mi taką prezentację krótką. Czy chcesz, żebyśmy ją wyświetlili?
Tak, możemy chwilkę pokazać, bo tak jakby dobrze, dobrze na takim realnym przykładzie pewnie usystematyzować sobie to, o czym tutaj rozmawiamy i pokazać, o co w DISC chodzi.
Dobrze.
D trzy, często trenerzy, konsultanci posługujemy się tą metodą, metaforą góry lodowej, ponieważ same nasze strategie zachowań i konfrontowania się nie bez kozery są nad poziomem wody w tejże metaforze. Znając tą metodykę, trochę na oko, na ucho, jesteśmy w stanie zidentyfikować, kto jest jakim kolorem, bo my też mówimy kolorami. My też, szczególnie wtedy, kiedy mamy jakieś obawy, kiedy mm, mamy jakąś trudną decyzję do podjęcia, to po prostu mówimy kolorem, tak? Natomiast okazuje się, że osoby, które mają ten sam profil DISC, w inny sposób e, Jakby realizują zadania, mają inną efektywność. I jakby w toku takich poszukiwań tychże przyczyn, schodzenia coraz głębiej w tą ludzką osobowość i jej konstrukcję, powstały kolejne warstwy. Warstwa Teams najbardziej chyba dotyczy środowiska pracy, bo tutaj badamy pięć potencjałów: potencjał do kreowania, do realizowania, analizowania, zarządzania i potencjał strategiczny. Tak? Więc jakby w takich pięciu perspektywach ukazuje nam się nasz potencjał w pracy zawodowej. I też tutaj jest ciekawe, że badania, które prowadzi PeopleKeys, pokazują i udowadniają, udowadniają jakby na cyfrach, że różnorodność w tym zakresie bezpośrednio przekłada się na efektywność biznesową. Natomiast dobrze, jeżeli jesteśmy spójni w obszarze tych kolejnych dwóch warstw, czyli wartości i czynników satysfakcji, tych motywatorów, które jakby trzymają nas w danym środowisku pracy. Na tym właśnie slajdzie, który przed chwilą widzieliśmy, mieliśmy właśnie czynniki satysfakcji. DISC bada sześć czynników satysfakcji: wiedzę, ekonomię, spokój wewnętrzny, artyzm i wpływ. I jakby pokazuje, jak środowisko pracy, jak jesteśmy w stanie realizować swoje motywatory w środowisku pracy. Zazwyczaj biznes jest takim środowiskiem pracy, w którym świetnie odnajdują się osoby, które mają właśnie wiedzę i ekonomię. Ekonomia to nie tylko pieniądze, tak? Ekonomia to taki wewnętrzny drive na cel. Tak jakby może tak być, że ekstrawertycy mają ten wewnętrzny drive na cel i to widać, ale może być tak, że profile C, profile S też ten wewnętrzny drive na cel mają. I tutaj mamy wyniki realnego zespołu właśnie, który spotyka się na tych dwóch czynnikach, na wiedzy i na ekonomii, więc oprócz ambitnie stawianych celów temu zespołowi potrzebna jest mu również taka stymulacja intelektualna i, i wyzwania intelektualne.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ja sobie tylko pozwolę wyłączyć e, tą prezentację. Nie nadążałam, nie wiedziałam, w którym momencie mam ją e, przełączyć. Asiu, przepraszam Cię za to, e,
Dobrze, dobrze, wszystko dobrze. Ja ją znam dobrze, więc...
że się pogubiłam w tej prezentacji. Bardzo serdecznie dziękuję. Było mi naprawdę bardzo przyjemnie gościć Ciebie dzisiaj. Restreaming z tego dzisiejszego naszego spotkania puścimy na Święto Jakości trzynastego listopada. Jeszcze raz, bo myślę, że warto. Dzisiaj na niektórych restreamingach byliśmy na żywo i serdecznie pozdrawiamy wszystkich, którzy nas mogli już dzisiaj niespodziewanie podglądać i zobaczyć.
Joanna Groszkowska, wielkie brawa, Joasiu, za wystąpienie u nas.
Bardzo dziękuję.
Bar- Barbara Łyszkowska, Basiu, pięknie Ci dziękuję, bo to był Twój pomysł, żebyśmy dzisiaj o tym fajnym temacie sobie porozmawiali. I co? I do zobaczenia w Mardom na zakładzie produkcyjnym, na warsztatach i imprezie integracyjnym na Święto Jakości. Do zobaczenia wszystkim Państwu. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ja jeszcze szukam jednego takiego zakończenia naszego. Gdzieś mi się w tym momencie on zagubił, ale zaraz go znajdę i zaraz go Państwu na do widzenia standardowo puszczę. Mam dzisiaj troszeczkę problem z klikalnością tutaj, strasznie mi wolno to wszystko u mnie idzie, ale już mamy. Tak więc do zobaczenia za dwa tygodnie na kolejnych nieretuszowanych rozmowach.
Serdecznie dziękuję za zobaczenie dzisiejszego odcinka Nieretuszowanych Rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jeżeli masz za mało, zapraszam Cię na szkolenia, wdrożenia, konsultacje z ekspertami jakości bez retuszu. Więcej informacji znajdziesz na stronie jakość bez retuszu kropka p l bądź napisz do mnie bezpośrednio mail małpa jakość bez retuszu kropka p l. Zapraszam Cię również do wspierania naszych bezpłatnych inicjatyw na Patronite, Patronite Jakość bez retuszu. Do zobaczenia za dwa tygodnie na kolejnym odcinku Nieretuszowanych Rozmów.